Maybe I should hush though. Cock aim reload. Yeah, the whole lost for my love. Call him Nemo. Wings like an eagle. I swear it's not me though. High above the clouds. Matter of fact, call it Primo. She's over here relaxing. Yeah, I love her accent. Match with the cream.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest z wami Jacob. A dzisiaj znów gramy w G T A pięć. Rekordowo wiedziałem, że w ciągu, no oczywiście na moim kanale to był rekord, w ciągu dziesięciu minut miałem dwadzieścia wyświetleń, no to jest naprawdę, trzeba wam pogratulować, ziomki, no. Dobrze, dziś jest kolejny odcinek G T A pięć. Zapraszam was serdecznie, żebyście sobie kupowali G T A pięć, grali ze mną, więc jak macie słabego kompa, to kup-, to musicie sobie kupić go, tego G T A pięć. Na słabych wymaganiach jest nawet spoko. Polecam wam. I uwaga, uwaga, kupiłem magazyn Import-Export, co oznacza, że będę mógł kupować samochody, znaczy kraść i je sprzedawać za hajs.
There's the boss.
No i dobra, zaraz wam pokażę. Już jedno auto wziąłem na próbę, drugie teraz wziąłem. Pojazdy eksportowe. Namierzmy. Mamba. Chyba wiem, jakie to auto. Z gumy. Hehehe.
I'm here for you, boss.
Dobra, jedziemy.
One hundred percent.
A tak, zapomniałem. Opuść biuro pojazdem. Prezes musi czymś jeździć, no nie? Idziemy tam. Kradniemy auto. Dziś uzbieramy powiedzmy te pięć. No i dobra. I myślę, że będzie się opłacało dziś z dwadzieścia odcinków. Wiem, że intro jest słabe.
All right, you should have the details on this car. Bring it to the warehouse and try to look after it. We're charged for repairs.
Dobra, dobra, zamknij się. Yy, co ja chciałem powiedzieć? Zapomniałem, kurde. A, z intrem. Yy, intro chciałem zrobić z moją własną muzyką, tylko nie mogłem właśnie sobie znaleźć i dlatego zrobiłem z kreatora G T A pięć. Więc proszę was bardzo, nie spoilerujcie, bo ja go sam robiłem. Nie mogłem ściągnąć, ale mi laguje, o Boże. Sam jestem na sesji, więc będzie spoko. Dostarczanie. Nie, zgadnę, to jest gdzieś na pustyni. A zobaczymy.
Oczywiście. A, wiedziałem. Intro ja sam robiłem, więc proszę, nie skalujcie go. Bo naprawdę ja się na tym namęczyłem, mimo że mi się trochę nie chciało, przyznaję. No ja trochę się tam namęczyłem, więc jakby, jak znajdziecie jakieś intro, możecie mi podesłać link. Ja wam za to bardzo podziękuję, nie wiem jak ja wam się odwdzięczę, może pozdrowienia lub coś, nie wiem. Muszę jakoś wam się odwdzięczyć. Eee, może nawet zrobię konkurs na najlepsze intro z G T A pięć, moi drodzy. Więc kto zrobi lepsze intro z G T A pięć? Oczywiście nie znajdzie, bo ja bym sobie poszukał. Nie będę anulował konkursu, jeszcze nie wiem, czy to zrobić konkurs tego, czy nie. W każdym razie nie wiem. Ale byłoby miło z waszej strony, gdybyście mi podesłali i jakoś by się odwdzięczył, czy tam, nie wiem, nagrodę wam jakoś bym dał. Na razie niech będzie jeszcze te kilka odcinków, ja sobie poszukam. Nie szukajcie mi tego intra. Ja sobie jakoś tam poradzę, poszukam. Mam nadzieję, że wam się podoba ta seria. Już widziałem, że powoli zbiera, że może uda mu się uz-, y, tej serii z G T A pięć uzbierać się tyle wyświetleń, co z Kim ja jestem. Naprawdę jestem zachwycony tym wynikiem, ale dobrze. E, wiem, że Kim ja jestem było trochę takie, jakby to powiedzieć, dziecinne, ale jednocześnie chciałem się trochę przedstawić. No i trochę mi wyszło, trochę nie. Ale też było na plus. Ah. Ja tam wakacje, nie wiem jak wy, moi drodzy, wakacje cały czas spędzam w domu. Nie wychodząc nigdzie. No wychodzę jedynie do kolegów, m-, wyjadę właśnie nad Solinę, nie wiem czy ktokolwiek wie, gdzie to jest. Eee, to jest gdzieś tam w górach, jezioro Solina, no możecie sobie zobaczyć, ja tam jadę na jakieś dwa trzy dni, więc nie wypuszczę odcinka. Pewnie dla was to nie robi różnicy, bo i tak rzadko sobie wypuszczam odcinki. Ale no po prostu mi się nie chce, ja wolę sobie sam grać niż tak mówić, bo ja nie mam zazwyczaj o czym mówić, jeśli chodzi o YouTube'a. Dobra, dziwne radio, włączę własne. No, podjeżdżamy, kradniemy. To będzie jakiś terenowy, jak podejrzewam. Wartość wysoka. Mamba. To nie będzie z Merryweather? Zaraz zobaczymy.
Po cichutku. Aha. Walić, idziemy naokoło stodoły. Znajdź to auto. Uuu, jednak nie. To jest taka śliczność. A. Dobra. Zostawię ci moją limuzynę, też będę cię woził. Mi daj to. Właśnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Uhuhu. Podejrzewam, że to jest A C Cobra. Nawet nie podejrzewam, jestem tego pewien. Mamba to jest A C Cobra. Od Shelby'ego. Naprawdę spoko auto ze starych lat. Może być lepsze niż tam jakieś wasze Ferrari, Lamborghini. Niektórzy sobie upatrzyli, oczywiście lubię. Ale posłuchajcie tego dźwięku. Ech, mały V osiem, ale pruje. Niech zgadnę, jak to było tak po cichu, to zaraz ktoś mi wyskoczy, że yy, asystentka mi powie, że uważaj, znaleźli twój nadajnik, wiesz, wiedzą gdzie jedziesz, zaraz ktoś na ciebie najedzie, będą mnie atakować, bla bla bla. Dlatego jestem właściwie pewien. Bo to nie jest, że nie, to jest pewne, że tak. Że to się zdarzy dla mnie w sto dziesięciu procentach. Nie wiem, czym pojechałem, było tam bliżej, ale dobra. Może teraz będzie lepiej słychać, bo trochę grę przyciszyłem. Podgłosiłem mikro. Może trochę mnie szumić, albo nie. Eee, jakby coś strzelało. To moje głośniki, bo ja mam słaby sprzęt ogólnie. Wszystko łącznie jest warte, nie wiem, z trzy dychy z Biedronki na promocji. Więc no sorry bardzo, głośniki muszę zmienić, bo trzeszczą przy yy, trzydziestu głośności. A przy stu to już buczą, nie da się niczego słuchać. Mikrofon to jest właściwie kamera, jak mówiłem. Więc ja nie wiem, na razie sobie będę zbierał jak już to na mikrofon. Żeby mnie lepiej było słychać, a kamerka to później się zobaczy. Zobaczycie moją mordkę. Ale kurde, szkoda, że nie mogę tak popatrzeć teraz u was z ukosu tak na lewo. O, hej malutka. Ech. Durne lagi. Ja mogłem tu kupić magazyn, tu można kupić. Ale walić. Żeby to było tak cicho? Że mam tylko ukraść i dojechać? Ale to jest po prostu boskie auto. Dobra. Dostarczamy, napraw, sprzedaj. I wszystko jest moje. To jest hajs. Ogólnie dziś zarobiłem ponad dwieście tysięcy za jedne zawody, których bardzo, ale to bardzo nienawidzę. Ale hajs zdobyłem, dwieście tysięcy.
Ta kryjówka, nie wiem. Może jest i gorsza dlatego, że tu nikomu się nie chce jeździć. Jeśli ktoś by mnie atakował. I tu jest dłużej. Ale dobra. Dostarczono pojazd. Nie wiem, ile trwa już ten filmik. O właśnie, mechanik dwieście, rachunki sześć dwadzieścia pięć. I to jest moje drugie auto, bo pierwsze już sprzedałem.
Good work. The car's been stored. Come back to the office if you want to source another.
Tak, chcę poszukać. Wypuść mnie. Wypuśćcie mnie stąd. Idę po jakiś randomowy samochód. Albo na szosie, albo stąd wezmę. O, stąd wezmę, będzie szybciej. Nie wierzę. Muszę zmniejszyć tą piękną grafikę, żeby mi w ogóle działało. Dawaj to. O, nie wierzę, to jest to auto, które
Someone do something!
jest drogie i nadaje się jeszcze na sprzedaż w Los Santos Customs. Bierzemy, sprzedajemy je. Son of a bitch. To są jakieś kubańskie rytmy. O, to jest już coś. Wystarczy. Dobra, jedziemy z tym. Sprzedajemy te auto i wywalone. Ogólnie mam nadzieję, że będzie tak samo lajków jak poprzednim filmikiem. Ja zaraz skończę sobie, bo jest dopiero jakieś tam, nie wiem, kilka minut. Dobra. Yy, Z W. Dopóki tam nie dojadę do biura i nie sprzedam tego auta. Dobra, ja już jestem, już wróciłem. Poznałem sobie jakiegoś ziomka Słowaka, który, z którym się dogadałem, że nie będzie mi przeszkadzał, ja jemu nie będę przeszkadzał, nie będziemy się atakować. Nie chciał mi pomóc, więc taki pakt ustaliliśmy, więc jest okej. Pytał mnie między innymi, skąd jestem. Albo jak to powiedział, zaraz wam pokażę. Nie, nie mogę. E, spytałem... E, spytał mnie, skąd jestem, napisałem I'm from Poland, bo nie wiedział. A on już... Ty, Polska, kurwa? <laughs> Nie, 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 ja jestem normalnym Polakiem, nie typowym Polakiem, cebulakiem, który poluje na promocję. Jak w Carrefourze, złotówka za cukier. Nie wiem, czy dobrze pojechałem. Moje januszowe B M W zaraz się rozwali. Znaczy to już się rozwaliło. Ale muszę dojechać do jakiegoś stringa G T.
I dobra, jedziemy skrótem. O nie. Myślałem, że wybuchnie. Nie, już zginie to auto zaraz. W ogóle nie jest czarne, tylko węglowo-czarne. Bo ja przemalowałem taki grejowy. Daleko to jest? No nie wierzę. Pokażcie mi na mapie. O Boże, po drugiej stronie jeziora. Nie. Czego? Dlaczego? Co ja im zrobiłem? Nie no. Zaraz tam dojadę. Jak widzicie, szybki niczym Batman Flash już dojechałem do mojego auta i już widzę mój cel. O Boże, bardzo. Policja zatrzymała go. Sorry mordo, to jest życie. Ja to znam. Elo. Dlaczego musi tak lagować? Przekup policji? trzy tysiące już im wiszę, bo ten zgubił drzwi. Proszę, nie, nie. Nie wróć cwele, Lester, pomóż! Ja chcę mieć to auto.
Hi. What service are you looking for?
Musiało tak lagować, teraz cztery koła muszę zapłacić za naprawę. Dlaczego musiała cię akurat policja zatrzymać? Nie, no nie wierzę. I teraz mam tam aż dojechać? Mm, dziewięć kilometrów, no mm. Ja was nienawidzę. dziesięć, dwa, pięć. Dobra. He, nie wiem, czy coś nagrać jeszcze? Dawaj. Już będę kończył. No moi drodzy, mam nadzieję, że odcinki wam się podobają z tej serii. Mam nadzieję, że niektórzy z was zakupią G T A pięć, żeby razem ze mną zagrać. Ja wam pomogę, jak widzicie, w miesiąc, e, podczas od lipca, jak sobie zakupiłem grę, jest już który? Sierpień siódmy? No, sierpień siódmy, ósmy. E, w niecały, powiedzmy, miesiąc wbiłem już sto trzeci level, czyli odblokowałem praktycznie wszystko, ale grałem non stop po kilka godzin dziennie, więc moi drodzy, ja się z wami powoli będę żegnał. Piszcie, jak chcecie dłuższe odcinki, bo ja nie chcę nagrywać dwudziestu minut, bo wiem, że nikt nie będzie chciał tego obejrzeć, tylko max piętnaście. I dobra, i nara!